Uroczysta msza święta, kwiaty, akademia przygotowana przez młodzież w gminie Łąck świętowano jedenastego listopada. To wyjątkowy czas pełen radości, ale i zadumy. Dzień Niepodległości Polski rozpoczęła modlitwa w intencji ojczyzny. Wolność, niepodległość, dobrobyt to słowa, które padają dziś bardzo często, mówił w homilii proboszcz parafii w Łącku.
Co to znaczy niepodległa? Co to znaczy niepodległa? To znaczy, <clears throat> że my w naszym kraju mamy rządzić. Że niepodległość to znaczy, że nikt nam nie ma prawa dyktować z zewnątrz, co my mamy robić jako kraj, jako naród. Pamiętajmy, że zawsze, jeżeli ktoś nam z zewnątrz coś dyktuje, to staje się to niebezpieczne.
Po mszy wójt gminy razem z przewodniczącą rady oraz radnymi mieszkańcami przeszli pod pomnik. Tam w atmosferze głębokiego szacunku i pamięci złożono kwiaty, oddając hołd tym, którzy poświęcili swoje życie za wolność kraju.
Dziś w wolnym kraju naszym obowiązkiem jest pamiętać o tamtych bohaterach, znanych i bezimiennych. To dzięki nim możemy żyć w pokoju, wychowywać dzieci w wolności, budować przyszłość naszej wspólnoty. Niech ich ofiara będzie dla nas źródłem inspiracji do codziennej troski, a dobro wspólne o naszą małą ojczyznę, o naszą gminę, o Polskę. Szanowni Państwo, niepodległość to nie tylko historia, to również odpowiedzialność za teraźniejszość i przyszłość. To praca, solidarność i wzajemny szacunek. To umiejętność budowania wspólnoty ponad różnicami, tak jak czynili to nasi przodkowie w chwilach najtrudniejszych.
Uczniowie ze szkoły podstawowej w Łącku podczas akademii oddali słowem i piosenką szacunek symbolom narodowym, symbolom walki o wolność i zwycięstwo, a także pokazali miłość do ojczyzny. Spotkanie było pełne refleksji i dumy narodowej.
Oni szli waleczni tak, szli, aby Polskę ujrzał świat. Nie straszny był im śmierci wzrok, walczyli, bo kochali ją. Ojczyzna matką była im, dla niej pragnęli wolnych dni. I nie
Na terenie gminy Łąck wyremontowano kolejne kilometry dróg. W wielu miejscowościach na takie zmiany mieszkańcy czekali kilkadziesiąt lat.
W gminie Łąck drogi są bardzo zaniedbane. Jest bardzo dużo jeszcze dróg szotrowych, dróg, gdzie po ulewach i nawet nie tylko ulewach, ale deszczach, no niestety występują duże doły i kałuże i musimy je systematycznie remontować i naprawiać.
Ostatnie prace to remont ponad pięciu kilometrów dróg.
W tym roku zrobiliśmy już kilkanaście dróg. Jest to droga w, szczególnie w miejscowości Grabina, Gościnna, Różyczki, Świerkowa. Zrobiliśmy również w Koszelówce drogę, waka-, ulicę Wakacyjną. Zrobiliśmy w Zaździerzu za Ochotniczą Strażą Pożarną. W Kościuszkowie połączyliśmy nasze środki samorządu gminy ze środkami z Funduszu Sołeckiego i również dla mieszkańców, <clears throat> którzy prawie dwadzieścia lat czekali na tą drogę, jest już nakładka bitumiczna. Myślę, że mieszkańcy są zadowoleni. Ta nakładka jest taka sama jak tutaj na ulicy Świerkowej. Robiliśmy również jeszcze taki niewielki odcinek na ulicy Hipicznej, ponieważ nie była tam skończona w Łącku i oczywiście już przygotowujemy się na rok przyszły do kolejnych remontów dróg.
Inwestycja kosztowała ponad pół miliona złotych. To środki z budżetu gminy. W przyszłorocznym budżecie zagwarantowano środki na kolejne prace drogowe.